Welcome to Summoner's Rift.
No cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Frinu i dzisiaj sobie zagramy na koncie Frinu Jungle jako Kaynik. Od razu wam... A tutaj dał warda, kurde, sam chciałem dać warda, dlatego to...
thirty seconds until minions spawn.
Oh my god! Nie, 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 cofka, cofka, byki, na spokojnie. Bo ja chcę zmienić warda, wiecie? Czekajcie chwilę, ja sobie ulepszę w sumie jakiego, nie wiem, dam jakiegoś tam warda na blue, e, w sumie tak na szybkości tylko. Eee, Okej, dobra. Eee, no i będę grał sobie pod Assassina tego Kayna. Tutaj widzicie runki, że gram sobie pod Dark Harvesta. W miarę papierowy przeciwny team, dlatego stwierdziłem, e, że Assassinek Kaynik wleci. Ja lubię sobie grać z Łezką Assassinem, że będę sobie składał to, później Manamune, kozacko. Myślę, że jakiś Prowler jeszcze wleci, tylko czemu tu nie ma Prowlera? Kurde ty, jak ja lecę Assassina Prowler e, i będzie kozacko. Wiem, że jest build oczywiście tam pod Conquerora, coś tam e, i tak dalej, wszystko kozacko. Ale ja lubię sobie też coś takiego e, pograć, właśnie takiego Assassinka. Ja by totalnie był one shot, nie no bo patrzcie, wydaje mi się, że to naprawdę jest potencjał na one shoty. Właśnie bić się na takich e, enemisów. Ja sobie robię właśnie coś takiego, tak sobie przelatuję mordeczko, jest naprawdę e, kozacko. No Kayn to jest mój e, chyba jeden z, znaczy jeden, hmm, może nawet i ulubiony dżungler, tak wam bym powiedział szczerze, bo bardzo przyjemnie mi się nim gra. I naprawdę jest e, super. Lubiłem grać też masterem, nie? I <laughs> możecie mnie teraz nienawidzić, e, ale naprawdę, kurde, Master Yi to też taki w sumie fajny champion. Niby taki no noob champion, holy shit, ale naprawdę skuteczny. I w niskiej dywizji naprawdę go mogę szczerze polecić, a ten Kaynik to też jest fajny. E, I kurde, na bocie dwa Hail of Blades, no naprawdę Early Power się e, opłacił. E, dobra, to ja sobie wezmę, jeszcze nie smajtuję. E, ja tak widziałem takiego cleara od takiego jednego ziomka. Nie wiem, czy mi się uda w sumie, to będzie takie e, testowanko.
I learned from a young age to embrace the shadow.
E, zaraz zobaczycie, co się e, tutaj stanie, że zesmajtuję sobie wilki. Tam nie wiem, chyba jeszcze... Okej. Sobie lecę. Jakieś autoataczki i wtedy wilki tu idą. Okej, wszystkie sfarmione. Nie, no byku, jak to pięknie wygląda.
An enemy has been slain.
<laughs> Dobra, podoba mi się ten Kayn jeszcze bardziej, jak sobie obejrzałem, jak ziomek tak robi. Dobra, byleby się tutaj jakoś głupio nie wywalić i będzie totalnie kozacko, nie?
That is my honor.
Wiego tam widzę na midzie, okej.
Trochę low H P, ale mi to raczej nie powinno przeszkodzić. Dobra, zesmajtuję, kurde, bo się jednak zesrałem. <laughs> Jednak się trochę zesrałem, mordeczko. Viego i tak jest tam na topie, kurde, szkoda, bo jakbym miał tego smajta, jakbym to trochę lepiej e, zagrał, no to bym już tego krabika wziął i byłoby naprawdę e, kozacko. Myślę, że tam coś na bocie można w sumie zobaczyć, ale o, jest jakaś walka. Właśnie i ten krab, jakbym miał smajta, to by naprawdę zmieniło. Ale chyba i tak zdążę, więc na chillu. Dziękuję bardzo. No i dziękuję bardzo, jest super. Ja się cofam do bazy. <clears throat> Jeszcze pomogę w sumie pusznąć, wiecie? Jeszcze pomogę pusznąć, bo tutaj takie rzeczy trzeba oczywiście. Kejnik jest też naprawdę super pusherem, no patrzcie, jak on ma takie A O, A O S skille, że dookoła. Yy, I się naprawdę szybciutko puszuje i pięknie, prawie piąty level, jeden zero jeden. G J mi pisze e, mój przyjaciel Kartus. E, więc super, ja to sprzedaję. Idę sobie znowu farmić. E, I właśnie, dlaczego dżunglę, nie? Jak ja zrobiłem nawet ankietę e, na tym, zrobiłem ankietę na społeczności YouTube'a, nie? I tam większość zagłosowali na topa i wiecie, co się stało? No na topie już biłem diament. <laughs> Bo ogólnie chodzi o to, żeby na każdej, e, każdym koncie wbić sobie diamencik. No i na Frinu Top to naprawdę jedna gierka mnie oddzielała. Bo miałem tam platynę jeden i jakieś tam placemenciki. E, wiem, platyna jeden i placementy, nie? Niezłe, no bo po prostu naprawdę duże M M R-ki miałem. Dlatego właśnie tak e, wyszło.
Their screams will echo in this place.
Mm. I co? No i jedna gierka plus czterdzieści osiem L P i naprawdę kozacko, nie? Wiecie co, ja się tym Aatroxem na razie nie będę zajmował. Ja tutaj będę farmił, nie ma co jakoś forsować ganka, jeszcze to na Ireli. Ja, sorry, Aatrox, możesz być na mnie troszeczkę zdenerwowany, ale pozwól, że ja sobie będę farmił tutaj. Postakuję sobie moją łezkę i jakoś tam na bocie, nie? Sobie przygankuję. Bo tam jest kochana forma, jaką chcę, czyli niebieska. Trochę głupia jest ta mechanika, tak wam powiem szczerze, że nie wiem, jak się atakuje ręcz czempiona, to się dostaje niebieską formę, jak się atakuje melee czempiona, to się dostaje czerwoną. Tak średnio bym powiedział z tą mechaniką. Sobie trochę odejdę i tak będę miał smite'a. No i szósty level w szóstej minucie. Myślę, że naprawdę można coś tutaj wykombinować. No kurde, ja tam idę. Ja mam szósty level. A, wiecie co, ulcnę, bo tamten coś mnie chciał ukąsić tym pajkiem. Dlatego ulcnąłem, żeby właśnie to e, uniknąć.
Delivered with precision is true.
Tam Viego leci. Pewnie jakby jeszcze pomogli, to wtedy by totalnie był zjedzony. No i no, boi się chyba, nie?
What does Rhaast
Bardzo bym chciał, żeby tutaj przyszli teammateci.
No Viego nie powinien o tym, o to walczyć, nie? Bo właśnie nie dość, że mam prio na bocie, to jeszcze mam na midzie. Więc na chillku. No kurde. Ty dawaj kraba. <laughs> Nie no, żeby mi krab jeszcze nie uciekł. Dobra, najsik. O! Tutaj dostanę trochę formy. O jejku, dostał ten. Oh my god. O, tilt moment, byku. Mogłem sfleszować się jakoś. O, action. <laughs> Dobra, dzięki. <laughs> Dzięki, mordeczko, za pomoc jednak. Holy shit, ale tam walki są. No i nie wierzę, on dostał dwa zero. Ach, trochę niesprawiedliwe. Niestety Viego, sezon jedenasty. Czasami tak jest, byku, czasami tak musi być. No i trudno. Dobra, to ja chyba zrobię solo tego Drake'a, chociaż ten Ziggs. No coś mi tutaj też, kurde. Ja chyba go nie zabiję niestety. To sobie sfarmię, bo Akshan i tak by tego nie dostał. Więc niech się nie denerwuje byczek. Ja wezmę sobie Drake'a. Myślę, że może być za darmo. Jak coś jest za darmo, no to dla mnie. Musi być typowo po pols-, typowe polskie. Myślę, że to jest za darmo, bo e, w jego przeciwny dżungler raczej w bazie. No właśnie. Tutaj ten. Powinniśmy wygrać. Jakby...
Wait by the river long enough, and the enemy dead will float by.
Eee, dobra, dziwna sytuacja. Okej, po prostu się wycofajmy. Dobra, Drake wzięty, więc jak najbardziej worth. Mordeczki. I ogólnie na tym koncie mam platynę dwa, więc troszeczkę odcineczków y, jeszcze będzie na tym koncie. Mam nadzieję, że mainy junglera są w niebo wzięci. E, ale już później to będzie gierki na bocie, nie? Kurde, Frinu A D carry, Frinu support, no to mi zajmie najwięcej czasu, naprawdę. Bo, na, bo i na Frinu A D carry i Frinu support to mam golda chyba.
Who should I obey? Master or the farmer delusion of grandeur?
Jakieś tam goldy, nie? Naprawdę mało grałem. Bardzo mało, bo botlane to jest naprawdę linia, która mnie jakoś tak dziwnie odstrasza, <laughs> że, że wam tak powiem szczerze. I wolę sobie właśnie... To ja tak sobie mainowałem, że tam trochę mida, trochę topa. Mid i top powiedzmy, że w miarę podobne, nie? Dżungla to też tak jakoś, nie wiem, coś tam lubię po prostu.
An ally has been slain.
Eee... No a ten botlane to mi jakoś zawsze był cichy, nie? No i Akshan poszedł na topa i właśnie stało się to, co by się ze mną stało.
I have mastered every war and every tool proven.
No ja sobie po farmie i zaraz będzie ta forma, ale wydaje mi się, że chyba będzie ten...
Chyba dostanę czerwoną. Znaczy jest taka biała, nie? Więc myślę, że mam i połowę tej formy, połowę tej. Na topie to nic nie zdążę zrobić niestety. Tak bym tam nie doszedł, chociaż ten Aatrox, kurde, naprawdę nieźle, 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 kurde, byku, jak ja idę. Tutaj może uniknę wizji Skraba. O, jakby trochę ten poczekał. O kurde. Nie no, dobra, Oro robi ten ziomek. Ja źle zagrałem, ale ten Aatrox to naprawdę niezłe Oro. Tutaj Control Ward był w ogóle. Taki. I Zixio również tutaj był. Więc ja po prostu pójdę po golemki. Ten Herald, aj, trochę greedy. Wezmę sobie po prostu golemy.
Has been slain.
E, I potem będzie cały itemek, cały prowler. Tylko kurde, szkoda trochę tej, tej formy, nie? <clears throat> Na bocie jak to wygląda? Kurde, jak ona jest na low. Wezmę sobie prowlerka całego. I to jest naprawdę kwestia czasu. Jeśli tak jest early, no kurde, ja mam dziewiąty level. W dziesiątej minucie pięknie, byku. Takie gierki, no to chyba bym chciał co grę.
There is no one like
<clears throat> To Akshana Q. <laughs> Ja pierdzielę, wydłuża się za każdym razem, jak się tam czempio, jak się tam przeciwnika trafi. Aj, unlucky trochę, idę tam. Mm, naprawdę chciałbym troszeczkę formy tylko. Ale chyba się nie doczekam, nie? Chyba się jednak nie doczekam. Mm. Nie, kurde, Lulu. Dobra, idę. Nie wiem, czy coś zrobię. No, aj, bez sensu. Się posłuchałem tej Lulu niepotrzebnie. Ja naprawdę potrzebuję innej formy, w sensie niebieskiej.
I learned from a young age to embrace the shadows.
Niebieska forma to mi daje naprawdę Big Dicka. O. Jakieś walki. To jest bardziej interka ze strony Viego niż walka, tak coś patrzę. Ale podejdę. Hmm, chyba nic się nie stanie. No to na Ziggsie po prostu. Jak nie wiesz co robić, to zgankuj Ziggsa, żeby dostać niebieską formę.
Here we go.
Okej. <laughs> Okej. <laughs> Nieźle. Udało się. No i co, Assassinek? No i kurde, pięknie, byku, o to właśnie chodziło. Zaraz jeszcze Mountain będzie. To już w ogóle idealnie, jeszcze mi budki siądą. Ja pierdzielę. Mordeczko, wszystkie gwiazdy się układają dla mnie. Dobra, te gwiazdy to akurat się jakieś mega zjebały. Chociaż jakoś tam wychodzi chyba, nie? Nie, wszystkie gwiazdy się jednak zjebały, mordeczki. No ja chciałem szybko wilki zrobić i kurde być gotowy na Drake'a. Taki był mój plan, sto pięć farmy. Kurde, ja to farmer jestem. Team mnie wyzywa chyba, że ja nubek i nie pomagam.
You'll do nothing without me.
Ale mordeczko, ja miałem już taki plan. Sobie wezmę tak, kontrol warda, w razie czego, żeby był. I czy ja mam teraz składać Manamune? Kurde, zobaczcie, jeśli będę miał naprawdę dużo golda, to Manamune się nie będzie opłacało składać. E, ponieważ mm, jak złożę... No ten Viego tam bije. Dobra, nice, sześćset golda. No to Manamune nie będę składał raczej. Czy ja mogę to już robić? Chyba mogę. Są ziomeczki z bota. Tylko ten Ziggs trochę irytujący może być, bo Ziggs jest naprawdę dobry w czymś takim właśnie. Ale mój smite zadaje dziewięćset teraz, więc nie było żadnego problemu. Super. <clears throat> Serpent's Fang myślę, że będzie następnym itemkiem, ponieważ shieldy to no trochę mają w sumie, bym powiedział. Ta Kai'Sa szczególnie. Tutaj był kontrol wardzik. Tam fajkuś jakiś. Not today, byku. Lecę sobie szybko sfarmić i zaraz będzie bot gankowany. To jest chyba... To jest zawsze mój ulubiony moment, wiecie? To jest zawsze mój ulubiony moment. Jeśli jestem już... Yy, mam już formę, to mogę sobie gankować tego bota i praktycznie większość ganków wychodzi. To jest naprawdę coś, co jest super, jak się gra tym Kaynikiem. Jeszcze wiewióra do gościa. Ja ultnę, bo właśnie tak myślałem, że sobie E użyję, żeby uciec. I jeszcze sobie może Kaj... Nie, Kajsy już nie zabije.
Enemy has been slain.
Kajsy już byczki nie zabije w tym momencie. Ale wardów! Ja pierdzielę, czterdzieści. Ona ma pewnie jeszcze ulta. Chociaż możemy ją zdejmować, ty. Ja chyba ją będę dejwował. Jest tutaj? Jest. No tutaj jestem. Nie uciekniesz mi. No. Wiewióra. No i pięknie.
Has been slain.
Nawet nie, nie musiałem dostać killa na chillku. Jakiś Viego. Yy. Viego ma naprawdę duży dips. Jak już ma też taki item. No na Viego to będzie mi ciężko, nie? Ja jestem taki, co zabija sobie papierki. Hmm. Kurde, unlucky. Trochę go spokowałem, ale to nie było to, co bym oczekiwał. Dobra, trzeba sfarmić trochę. Jestem naprawdę mega nafidowany. Ale to nie znaczy, że nie muszę farmić, nie? Właśnie znaczy, że mogę więcej farmić i szybciej. Im szybciej sfarmię, tym więcej, tym szybciej się będą respiły kampy w dżungli, tym będę mógł jeszcze więcej farmić.
Walks in my
An enemy has been slain.
Dobra, nice. Top lane, Aatrox. Aatrox na Irelię wygrywa. Ja pierdzielę, to jest jakiś najlepszy gracz chyba.
Okej, kilek powinien być. Aj! Smajcik! Ale jestem chuj. <laughs> Akurat Karthus, widziałem to ulti Karthusa, ale kurde, no gościu. Co ty chcesz mi to zabrać? Podatki tak nie działają. Chociaż mógł asystę dostać czy coś, ale nie. Byku, jak ja sobie zapracowałem, to już go biorę, nie? To nie będzie tak, że oddaję. Dobra, pięknie, cofnę się. Nie wiem, co się drugie maksuje. W sumie, czy Q, czy E. Ale chyba Q pomaksuję. Zawsze chyba drugie E maksowałem.
I buy.
Ale teraz sobie pomaksuję ten Q, żeby był damage.
I hear the whisper of darkness.
I sfarmię sobie teraz dżunglę i teraz jakbym złożył Manamune, to by było naprawdę totalne ten... Totalna dominacja. Trzy levele przewagi. Nie wiem, jak to się stało. Ale wyszło. Mordeczki. Myślę, że diamencik to jest no, kwestia czasu. No w dżungli to ja naprawdę też się dużo obracałem, więc naprawdę z diamentem to nie będzie praktycznie żadnego problemu. O kurde mać. Irelka. Dobra. Trochę był problem. Sio. No nie mogę ci niestety pomóc za bardzo, byku. Naprawdę mocny ziomek. A to Ziggs nie idzie? No on sobie bombę rzucił i tyle. No dobra.
Yes, yes. You can thank me later.
Farmię sobie teraz dżunglę. Pamiętajcie, mordeczki, farmimy dżunglę.
Tested the darkest.
By mieć sto czterdzieści dziewięć farmy w tej minucie i totalnie dominować oponentów. I być naprawdę do przodu. Kanon? Aj kurde, na tym kanale się nigdy nie farmiło kanonów. Zawsze, zawsze tak było. Na tym kanale... O, Ziksio. Na tym kanale nigdy się nie farmiło kanonów.
Bathing my enemy.
Zaraz będzie kolejny Drake. Holy shit, szybko te Drake'i. Więc chciałbym, żebyśmy mniej więcej dookoła tego zagrali. Ja pominę Grompa, bo widzę, że ta Kajsa, myślę, że można będzie ją łatwo zabić. O kurde. Nice. Smite! Ja zesmajtowałem, to już tak z, przy-, z przyzwyczajenia. Mam nadzieję, że Viego mimo wszystko nie będzie chciał mi go zabrać, tego Drake'a. Ale i tak zaryzykuję. Jakbym ja był tym Viego, to bym stwierdził, ej, tam dobre, niech sobie weźmie Drake'a, nie? Ja bym tak stwierdził, ale niektórzy to lubią właśnie greedować. I mam nadzieję, że Viego nie będzie taki. Nie był taki, super. Dobra, ja już mam łezkę nastakowaną. Kwestia jest tylko sobie dofarmić troszeczkę golda. Ale jestem do przodu, ja pierdzielę, jestem zadowolony, nie? <laughs> Że tak odcineczek się potoczył. Tylko tam jakieś walki na topie to mi nie za bardzo odpowiadają.
Chociaż, chociaż teammateci to naprawdę też nieźle niszczą.
Has been slain. An enemy has been slain.
Najsik.
Has been slain. An ally has been slain.
Okej.
Legendary.
Kill the body, build the body, free the body.
Redzik chyba tutaj wstał z tego co widziałem. Dobra, pięknie, mordeczki. Super. To mi się podoba. Takie gierki to są super. Do diamenta autostradą. O kurde. No i super. A potem jak będę grał <laughs> na Frinu A D Carry, na Frinu A D Carry albo Frinu Support, no to nie będzie już droga do diamenta autostradą, tylko wydaje mi się, że na jakichś wsiowych drogach e, tych dziurawych.
Not every battle is a fight. Yes, this is the right choice.
Ale nie, no nie bądźmy takimi pesymistami, bo coś tam jednak idzie, wiecie? Coś tam sobie pykam Dravenem na A D Carry. Kurde, jaki tu następny item? Chyba Edge of Night będzie taki najbezpieczniejszy. Pozwól, że wezmę sobie blue. Jak powiem wam tak, ja uwielbiam łezkę, bo jeśli się nastakuje ta łezka, to jest naprawdę taki damage, że to masakra. Pięknie. No, on tam poszedł. Dobra. Więcej bym nie zrobił. Drake za trzy minuty, okej. No to co, wracam do farmy.
The Blade of Millennia exercises my will.
Jak się Kajsa gdzieś pojawi, to naprawdę chciałbym jej wbić tą kosę w plecy. Piękny damage, ja pierdzielę, masakra. No jest Kajsa na bocie, czy ja mam ją męczyć? Mm, może później. <laughs> Może później ją trochę pomęczę. Chociaż jak ona się tak wystawia, no to naprawdę mi się całe wroty odpalają na nią. Ona mi nic nie może zrobić. Ja mogę z niczego nie trafić, ona i tak mnie nie ogra. Niestety, to już jest taka... To już jest taki moment. Nieważne co zrobi. W Q. Nawet nie musiałem drugi raz pociachać ją z Q.
Fools die and are forgotten.
Wystarczyło W i jedno ciachnięcie. Piękny jest ten Kaynik. Ty chyba chcesz zagrać Kaynem, widzu, tak mi się wydaje, nie? Ale bym sobie Kaynem pograł.
Everywhere.
No. Szybki jest, wam powiem, buty piątki, to naprawdę tego nie dogonię.
My greatness has been realized.
An enemy has been slain.
A teraz... Co to było?
Life sanctuary.
Jaki przeskok? O. Okej. Unlucky trochę z tym wardem. Yy, ale na chillku. Ja i tak sobie farmię to co moje i może zaraz... Kurde, ciągle mam trzy levele przewagi. Naprawdę najsik.
Ja pierdzielę.
Legendary. Double kill.
Masakra. Ja nie dziwię się, czemu Kayn jest jednym z lepszych dżunglerów teraz. Jak on taki damage robi. O, i się poddali. No kurde, byki. Ładna gierka siadła. G G W P.
A summoner has disconnected.
Dla przeciwników. Dobra, nice. Ja wam jeszcze... <laughs> Pozdro Frinu.
A summoner has disconnected.
Ja pierdzielę, jak mnie rozpoznał jeszcze ziomek. <laughs> Dzięki, mordeczko. Dobra, no to tak. Yy, to ja ci daję homorka. G B S M F K S. G B F dobrze jest. Plus dwadzieścia jeden L P. No, tak jeszcze jeden winek, będzie jakaś seria do platyny jeden. Nice, byczki. Dobra, także dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, to łapeczka w górę. Czekajcie na następne odcinki. Uśmiechnij się, byczku, bo masz naprawdę śliczny uśmiech. Cześć.